Może to zabawna, a może tragiczna będzie historia. Nie wiem, ale chcę się nią z Tobą podzielić. Aktualnie jestem w trakcie relokalizacji mojego biura, w związku z czym muszę uprzątnąć stare pomieszczenia, powynosić stare rzeczy, powyrzucać do kosza różne tam niepotrzebne już rzeczy, powywozić złom i tak dalej. I dzisiaj, właściwie już na finiszu całej tej sytuacji, miałem taką szybę do wyniesienia, taką 40 na 1,50 m. Zwykłe szkło, które może być stosowane na półki. I w miejscu, gdzie muszę zanieść te śmieci, jest brama, którą otwiera się z klucza, ewentualnie z kodu. Sytuacja jest następująca. Jedzie facet na rowerze, ponieważ mój lokal aktualnie był połączony z punktem pocztowym, więc ten facet jedzie po prostu na pocztę, jedzie po chodniku. Zatrzymuje się przed drzwiami lokalu wejścia do poczty i przywiązuje rower. Ja w tym czasie muszę tą szybę oprzeć o podłoże, żeby wpisać kod, który otworzy mi bramę do wyjścia do pergoli ze śmieciami. I niestety, bardzo dziwna sytuacja, ale zdarzyła mi się, mimo że ponad 16 lat pracuję w branży budowlanej. Niestety oparłem tą szybę nie o moją stopę, ale o kostkę brukową i pękła. Jedyne, co zostało z tej szyby, to w moich rękach dosłownie malutkie cząsteczki. Szyba rozbiła się zupełnie w drobny mak. Ja puściłem jedną inwektywę. O kur... Byłem kompletnie załamany, ponieważ spieszy mi się dzisiaj i chciałem po prostu szybko opróżnić ten lokal i mieć już to z głowy. A tutaj niestety przychodzi, że będę musiał jeszcze posprzątać. I najlepsze w tej historii jest właśnie to, że w momencie, kiedy ta szyba mi pękła, gościu mówi takie zdanie. O, a teraz będzie 7 lat nieszczęścia. Boże, jak ja to usłyszałem, to po prostu pomyślałem, w jakim my świecie żyjemy, że ludzie nie są w stanie uwierzyć w Jezusa Chrystusa, a wierzą w takie zababony. Jedyne słowo, jakie mu powiedziałem w tym momencie, to powiedziałem mu tak. Panie, bój się Pan Boga, że Pan wierzy w takie kabały. Jaki jest tego morał? Posprzątałem to wszystko, zajęło mi to 15 minut, ale w tym czasie bardzo intensywnie myślałem o tym, co dzieje się w ludzkich głowach. Facet był koło 60. I zobacz, tacy ludzie z takimi przekonaniami, że coś im pęknie i nagle mają w życiu pecha, mogą nie dowieść najprostszych celów w swoim życiu. To są ludzie, którzy będą głosowali na odpowiednich polityków, na odpowiednie opcje. To są ludzie, którzy kształtują mimo wszystko w grupie, właśnie zbierając się na różnych głosowaniach, dyskutując różne tematy. To są ludzie, którzy kształtują naszą rzeczywistość, mając takie średniowieczne podejście do całej sytuacji. Dają taką energię młodym ludziom, że całe ich życie polega na przypadku. Coś ci pęknie, masz 7 lat nieszczęścia. Przejdzie ci kot, na pewno złamiesz nogę.
To jest po prostu dramat. I zobaczcie, jak łatwo jest wierzyć w to, że kot może zmienić twoje życie, a jak trudno jest uwierzyć w to, że urodził się Jezus Chrystus i w to ludzie nie wierzą, nie są w stanie uwierzyć w to, ale w wilkołaki i w różne inne parapsychologiczne bzdury są w stanie uwierzyć. I powiem ci więcej, wierząc w to, właśnie tak się dzieje, bo wszystko, w co wierzysz, dokładnie tak ci się stanie. Taki morał, dzięki za to, że zostałeś ze mną, że posłuchałeś tego mojego wywodu, no ale tak chciałem ci powiedzieć, że po prostu dzisiaj takie jest społeczeństwo i tak to wygląda właśnie, że ludzie wierzą w takie coś. Mam nadzieję, że jest mnóstwo ludzi, którzy mają zdrowy rozsądek i jedyne, w co tak naprawdę powinni wierzyć, to w to, że moc sprawczą mają sami w sobie i wiara w takie kabały jest kompletnie do niczego. Dobrego dnia wam wszystkim życzę. Cześć!